Witajcie. Dzisiaj kolejne ćwiczenia zwiększające ruchomość Waszych kręgosłupów. Ćwiczenia będziemy robić w pozycji stojącej, także polecam może w przerwie, w pracy, żeby poruszać, rozruszać. Przypominam tylko, żeby nasz kręgosłup był zdrowy, musimy go ruszać, musimy go mobilizować. W trakcie ćwiczeń nie masz czuć bólu, możesz czuć jakieś takie strzelania leciutkie, coś takiego, nic złego. Odblokowujecie sobie stawy międzykręgowe. Nie masz czuć ostrego bólu. Dbaj o siebie, słuchaj swojego ciała. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, ja się nazywam Edyta Grębska, leczę ruchem. Możesz mnie znaleźć na kanale na YouTube, możesz mnie znaleźć na Facebooku i na Instagramie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, polecajcie dalej, ćwiczcie, dbajcie o siebie. No i co? No zapraszam, zaczynamy, nie ma co gadać. Tak jak powiedziałam, warto sobie zrobić te ćwiczenia w międzyczasie w pracy, albo gdy długo musimy siedzieć, czy to w pracy, czy nie w pracy, czy w samochodzie, tak? Żeby rozruszać nasz cały tułów, rozruszać nasz kręgosłup. Ja na potrzeby filmiku zrobię mało powtórzeń, żeby ten film nie był za długi, natomiast fajnie by było troszeczkę więcej tych powtórzeń zrobić, niż ja pokażę, dłużej, więcej czasu spędzić nad naszym kręgosłupem. Natomiast co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, żeby to robić konsekwentnie, regularnie, najlepiej codziennie. Po miesiącu zobaczysz mega efekty w ruchomości Twojego kręgosłupa. Lepiej jest zrobić codziennie po 5-10 minut, niż raz w tygodniu spędzić nad tym godzinę czy 2 godziny. Także tu konsekwencja i wytrwałość. Pamiętaj też, gdy ćwiczysz nawet zwykłe takie ćwiczenia rozluźniające, rozciągające, stretching, skup się na tym, co robisz. Nie myśl o niebieskich migdałach. Poczuj swoje ciało, żeby jakby tak świadomie pracować swoim ciałem. Uczysz się wtedy dzięki temu świadomości ciała. Ma to wpływ na później Twoją postawę ciała, w ogóle na przemieszczanie się w przestrzeni, na ustawienie swojego ciała w przestrzeni. Dobra, koniec gadania, zapraszam. Stań w szerokim rozkroku, zawsze przed każdym ćwiczeniem najpierw sobie pięknie ustaw kręgosłup, ustaw miednicę. Miednica ma być pionowo względem ciała, czyli lekko aktywny brzuch, który trzyma Twoją miednicę. Szeroki rozkrok krążenia bioder. Wielkie, wielkie koła. Nogi są proste, a ja wypycham miednicę w każdą stronę najmocniej jak się da. Rozgrzewamy, rozciągamy, rozluźniamy powięź. Może coś delikatnie szczelać, chrupać. Odkręcaj w drugą stronę. U mnie akurat stopa. <laughs> Wielkie, wielkie koła. Jak największe.
I do boku. W jedną i w drugą stronę. Mocno wypycham biodra. W prawo i w lewo. 4, 3, 2, 1. Zatrzymaj. Ustaw swoje stopy równolegle do siebie pod biodrami. Ugnij kolana i szybkim, dynamicznym ruchem podwijam miednicę. Ja odsuwam ręce, żebyście widzieli. Siłą mięśni brzucha tutaj skracam. Chcę zaokrąglić lędźwia, chcę rozluźnić całą okolicę kręgosłupa lędźwiowego, ale również miednicę. Rozluźniacie całą okolicę obręczy miednicznej. Jeszcze 4, dawaj, dawaj, 3, 2, 1. Uwaga, to samo, tylko krążenia miednicą. Taniec brzucha, nic innego jak taniec brzucha. Czyli zobacz, siłą mięśni brzucha rysujesz kółka swoją miednicą. Puszczam ręce, bo już widzicie wszystko. Wielkie, wielkie kółka. Nie martwcie się, jak na razie jest słabo, jak na początku nie wychodzi, jak wychodzą <laughs> kwadraciki, też może być. Odkręcaj w drugą stronę. Wielkie koła. Mega mocna praca brzucha. Jak największa. Ok, świetnie. Rozluźnij. Pokazuję bokiem. Przeprostowujemy kręgosłup, głowa, szyja też. Mocny przeprost i zaokrąglenie, schowanie. Przeprost i zaokrąglenie. Tu jest wdech i wydech. Wdech i wydech. Zobaczcie, co się dzieje z moimi ramionami, z moimi barkami. Wydech. Przy okazji pracujemy obręczą barkową, łopatką, barkiem. Wydech. Można sobie dodać ręce. Otwórz, zamknij, zaokrąglij. Otwórz, przeprostuj, zamknij, zaokrąglij. Jeszcze. Zamknij. Ostatni raz. Świetnie. Znowu staję do Was przodem. Podwij miednicę, od pasa w dół nic się nie rusza. Wyciągam się mocno, mocno do sufitu. Sięgam ręką do sufitu, ale wysuwam rękę, bark i bok ciała. Miednica stoi nieruchoma. I naprzemiennie. Mocno, mocno. Pociągnij, pociągnij. Czyli zobaczcie, to nie jest sama ręka, to jest razem z wychyleniem jakby ciała do boku. Ruch kręgosłupa. Wydłużasz bok ciała. I jeszcze. 4, 3, 2, 1. Uwaga, to samo, spuszczam ręce w dół i robię w dół. Zauważ, że ja nie ruszam moją miednicą. Żeby Ci było wygodniej, możesz wstać szerzej. Ustabilizuj, unieruchom miednicę.
Robię skłony bokiem, czyli ciągnę moją ręką po nodze w stronę kolana, za kolano. Dół i dół. Pamiętaj o tym, żeby się nie garbić. Jesteś idealnie wyprostowany i robisz skłony bokiem. Tutaj czujemy mega fajny ruch, pracę, rozciąganie. No i oczywiście nasz kręgosłup zwiększa swoje zakresy ruchu. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Zatrzymaj. Podwij miednicę, jeszcze raz ustabilizuj. Przenieś ręce do boku na zewnątrz. Barki są nisko od uszu. Ciągnę, ciągnę. Moja miednica dalej stoi. Do boku, do boku. Jak najdalej. Pociągnij, pociągnij. Pamiętajcie, nasz kręgosłup musi się ruszać, musi być giętki, elastyczny, mobilny. Jeżeli czujecie jakąś sztywność, takie połamanie, jak wstajecie, no to już niekoniecznie on jest taki giętki i mobilny, ale nawet jeżeli czujesz sztywność, te ćwiczenia oczywiście naprawią to, pomogą Ci w usprawnieniu, w uruchomieniu kręgosłupa. Tak naprawdę tu nie chodzi tylko o kręgosłup, oczywiście chodzi o tkanki miękkie wokoło kręgosłupa, tak? 4, 3, 2, 1. Świetnie. Pokażę przodem. Będę to samo z miednicą, nie ruszasz od pasa w dół. Wyciągam rękę do przodu, raz jedną, raz drugą. Ciągnę, ale to znowu, zobaczcie, nie jest sama ręka. Wyciągnij daleko, daleko, daleko. Ręka, bark, aż ciągnę, rotuję kręgosłup. I druga strona. Pociągnij, pociągnij. Chciała coś sięgnąć mocno do przodu. Daleko, daleko. Mocno przed siebie. 8, 7, 6, dawaj, dawaj. 5, 4, 3, 2, 1. Podobnie wyglądające ćwiczenie, gdy ja wyciągam jedną rękę do przodu, przeciwna ręka w tym samym czasie, łokieć, ciągnie w tył. Tak jakbym przeciągała linę, jakbym się wspinała na linię. Zobacz, ciągnę, ciągnę. Czyli jeszcze większy skręt kręgosłupa. Twoja klatka piersiowa odkręca się na zewnątrz, a głowa patrzy przed siebie. Miednicę staraj się trzymać nieruchomo, skierowaną do przodu. I jeszcze 4, 3, 2 i 1. Świetnie. Jeżeli któreś ćwiczenie przypadnie Ci do gustu, to znaczy nie, że polubisz, tylko poczujesz, że daje Ci mega ulgę, skup się, zrób więcej tego ćwiczenia, zrób więcej powtórzeń. Natomiast generalnie wszystko naraz, różne ćwiczenia pobudzają różne struktury, dlatego fajnie jest nie robić ciągle tego samego, nie? No i teraz sobie jesteśmy, stoimy, zrolujmy nasz kręgosłup z wydechem, zaokrąglamy, zaokrąglamy, zaokrąglamy. Zatrzymaj się chwilę w takiej pozycji, masz mocno napięty brzuch, podwiniętą miednicę. Tutaj piękne rozciąganie dołu. No i teraz zejdź nisko, tyle ile możesz, oczywiście nie chcesz czuć bólu.
Możesz sobie ugiąć delikatnie kolana w tym momencie. I tak, myśl o tym, nie myśl, tylko rób, <laughs> żeby pupę ciągnąć do sufitu, zadzierać, czyli teraz masz przodu pochyloną miednicę, nie? Głowa, szyja luźno wisi, ręce też. I tak sobie chcemy potrwać chwilę w takiej pozycji. Pupę zadzierasz do sufitu, kolana masz lekko ugięte, rozluźniasz szyję. I zobaczcie, ja sobie ręce tak dam w ten sposób, żeby nie wisiały, albo mogą wisieć, albo możesz tak złapać. Ja sobie skręcam, zobacz, raz w jedną stronę, raz w drugą. Mobilizuję kręgosłup, mój teraz wisi luźno. Wiercę się, kręcę po prostu, nie? I tak sobie można powisieć, dzięki temu bardzo, bardzo fajnie rozluźniacie dolne plecy. Przypomnę tylko, może powiem, kto nie wie, pracując na kręgosłupie, ruszając kręgosłupem, to nie jest tylko, że ja sobie ruszam kręgosłupem, ja ruszam mięśniami, ja ruszam więzadłami, stawami, ale ja ruszam rdzeniem nerwowym. Tam jest taki płyn, rdzeń jest zanurzony w płynie i to jakby też pompowanie, przerzucanie tego płynu, tak? Masowanie. Więc same superlatywy w tym temacie. No i dobra, teraz przestałam się wiercić, kolana mam lekko ugięte. Jedno sobie kolano prostuję. I drugie, naprzemiennie. Tu już trochę wchodzi rozciąganie nóg, ale gdy cały czas będziesz chciała swoją miednicę pochylać w przód, tak byś chciał położyć ją na udzie, cały czas pracujesz dołem pleców, okolicą kości krzyżowej i dolnym kręgosłupem. Jeszcze kilka razy. Głowę możesz sobie zwiesić znowu z powrotem, niech sobie szyja odpoczywa. Powiercę się, powiercę. Ja ruszam głową, napinam szyję, bo patrzę do Was. Natomiast Ty spokojnie sobie możesz w pełni rozluźnić. Możesz teraz wyprostować nogi i wyciągnąć się jak najniżej do podłogi. Ciągnę, ciągnę, ciągnę. Ugnij teraz kolana i z wydechem kręg po kręgu wyjdź do góry. Do góry, do góry, do góry. Świetnie.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że się spodobało, że będziecie ćwiczyć. Jeszcze została nam chyba trzeci filmik, użyjemy kija. Na pewno każdy z Was ma kij od szczotki, od mopa jakiegoś tam czy coś. Rozruszamy nasz kręgosłup ćwiczeniami z kijem. Zapraszam serdecznie, polecajcie dalej, pokazujcie, ale przede wszystkim ćwiczcie. Ćwiczcie sumiennie, chociażby 5-10 minut codziennie, ale koniecznie codziennie zrobi robotę. Bardzo, bardzo dziękuję serdecznie. Trzymajcie się, pa pa.